Jak widać po mojej twarzy, miałem mały wypadek na skuterze, ale nie jest źle. Straciłem kawałek zęba, trochę się obrypałem, nogę, rękę, ale ogólnie jest ok. Żyję, nie mam nic połamanego, ząb nie jest tak naprawdę tak mocno uszkodzony i można go łatwo zalepić, nawet niedrogim kosztem, bo byłem już u dentysty. No i co? Różne rzeczy człowiekowi się przytrafiają. Ważne jest to, jak je odbiera. Ja ciągle potrafię się uśmiechnąć i <laughs> tak naprawdę jakoś mnie to nie przeraża. Jedyny minus jest taki, że nie mogę wchodzić do wody przez jakiś czas, więc no, chciałem popływać trochę w morzu, ale przez parę dni się wstrzymam i też jest ok. Ale co jest najważniejsze, to pamiętać, że życie zawsze daje nam to, czego potrzebujemy, a nie to, czego chcemy. I wiem bardzo dobrze, że właśnie to jest to, czego potrzebowałem teraz. A dlaczego? To się dopiero okaże. Może będę miał super blizny. <laughs> Zawsze mogę powiedzieć, że brałem udział w sparingu Muay Thai i ten drugi wyglądał gorzej. Mamy kolejnego kumpla. Ten ma złamaną nóżkę, bo samochód go trafił. Ale wiem, jak się czujesz. Nic się nie martw. Damy sobie radę.
W łazience mam szlak mrówek, które zawsze idą jedną trasą. Ciekawe dlaczego. A to ja dzisiaj mam limo, ale nie jest źle. Z tej strony jest spoko. Z tej strony już gorzej. A dzisiaj śpimy w mega bungalow. Bardzo fajnie wygląda to. Mamy taki domek drewniany. W środku nawet klimę, łóżeczko i fajną łazienkę otwartą. Więc można się poczuć jak naprawdę w jakiejś dżungli. Więc tutaj wyliżemy swoje rany trochę. Nie ma to jak dobre, oldschoolowe opatrywanie ran w dżungli jodyną. Wiecie, ból to tylko kolejne uczucie, które można akceptować lub nie. Zdziwilibyście się, jaką macie kontrolę nad tym. Tak więc ostatnio pod jednym z moich filmów dostałem fajny komentarz, w którym ktoś mnie bardzo spropsował, jeśli chodzi o zachowywanie równowagi i spokoju ducha. I sądzę, że teraz jest idealny moment na to, żeby właśnie nagrać film, w którym powiem o tym coś więcej, jak to robić. No cóż, jak widać, moja twarz i mój ząbek trochę ucierpiały. Właśnie sobie siedzę nad brzegiem Morza Chińskiego. No i rozmyślam. A właściwie nie rozmyślam. Właśnie przestałem myśleć. I to jest chyba klucz. Zamiast myśleć, staram się skupiać na tym, co jest teraz. To jest jedna ważna rzecz, którą trzeba sobie uzmysłowić, że tak naprawdę oprócz teraz nie ma nic innego. I jest wiele rzeczy do zrozumienia tak naprawdę. I żeby zrozumieć te rzeczy, potrzebny jest czas i dedykacja. Nie wysiłek, ale dedykacja do tego, żeby starać się je zrozumieć. I tak naprawdę pewien bardzo ciekawy facet, Terence McKenna, powiedział kiedyś, że zrozumienie to jedyne zbawienie, na które może człowiek liczyć. Ja się z tym totalnie zgadzam, ponieważ doświadczyłem tego. Druga rzecz to zdać sobie sprawę, że ty nie wiesz, czego chcesz, a już na pewno nie wiesz, czego potrzebujesz w życiu. Jeżeli się nie zgadzasz z tym, to przypomnij sobie te wszystkie sytuacje w życiu, gdy wierzyłeś, że potrzebujesz czegoś do szczęścia, ale gdy już to dostałeś, to okazało się, że właściwie to nie potrzebowałeś tego, albo w ogóle nawet ci to przyniosło więcej problemów niż korzyści.
A jeżeli uważasz, że wiesz, czego chcesz, no to w takim razie jeszcze za mało widać osiągnąłeś w tym, co chcesz. Ponieważ gdy zaczynasz dostawać to, co chcesz, to wtedy zaczynasz rozumieć, że właściwie to nie jest to, co chciałeś do końca. To jest kolejna rzecz. Ale jest coś, co wie, czego potrzebujesz. Coś większego niż ty, czy ja, czy ktokolwiek z nas. I możesz nazwać to jak chcesz, nie ma to znaczenia, jak to nazwiesz. Ja najlepiej nie używam żadnych nazw i nie kładę żadnych imion ani żadnego nazewnictwa na to coś, ponieważ gdy nazwiesz coś, to automatycznie sprowadzasz to tylko do słowa. A słowa wskazują na coś znacznie większego niż one same. Więc jeżeli zaczynasz skupiać się na słowach, to tak jakbyś widział drogowskaz, który prowadzi cię dokądś, który ma cię zaprowadzić dokądś, ale ty zamiast iść tam, gdzie wskazuje ten drogowskaz, to wspinasz się na drogowskaz. Tak właśnie działa skupianie się na nazewnictwie. Dlatego właśnie warto skończyć z tym i po prostu zdać sobie sprawę, że jest coś, co sprawia, że wszystkie twoje komórki w ciele, że wszystko to, co cię otacza, wszystko, co jest, istnieje. Nie wiesz dlaczego, nikt tego nie wie. Nikt nigdy nie wiedział i prawdopodobnie nikt nigdy nie będzie wiedział. Ale jednak to wszystko jest. I teraz to większe coś doskonale wie, czego potrzebujesz w życiu. Jeżeli zrozumiesz ten fakt, że zawsze, ale to zawsze, nieważne jakie wydarzenie cię spotka, dostaniesz właśnie to, czego potrzebujesz, a nie to, czego chcesz. Bo tak naprawdę nie wiesz, czego chcesz, a już na pewno nie wiesz, czego potrzebujesz. Więc zdaj się na inteligencję, która jest znacznie wyższa, która jest znacznie bardziej skomplikowana niż ty. I wtedy zobaczysz, że zaczniesz dostrzegać wyraźne powody, dla którego rzeczy się dzieją, nawet te najgorsze w twoim życiu. A ostatnia rzecz, o której trzeba powiedzieć, to to, że ty jesteś jedyną osobą, która tworzy myśli w swojej głowie, która tworzy emocje w swojej głowie, która tworzy uczucia. Nikt nie ma mocy, nikt nie ma takiej mocy, żeby wsadzić coś do twojej głowy, żeby sprawić, że poczujesz się tak lub inaczej, że sprawić, że będziesz miał takie lub inne myśli. Tylko ty jesteś zdolny do tego, tylko ty masz taką moc, tylko ty jesteś tym Bogiem w swojej głowie. I tylko i wyłącznie ty stworzysz wszystko, ale to dosłownie wszystko, co się dzieje we wnętrzu ciebie.
Pytanie brzmi, czy robisz to świadomie i masz nad tym kontrolę, czy robisz to kompulsywnie? I tak naprawdę jedyne, co masz w głowie, to ciąg sraczki myśli, która po prostu te myśli produkują się same, te emocje produkują się same i ty nie masz nad tym kontroli, jesteś marionetką swojego mózgu. I cokolwiek cię spotyka, wpływa na to, co się tam dzieje. Ale tak nie musi być. Ja to doświadczyłem. Wiem, że tak nie musi być. Więc jak do tego dojść? Pierwsze to zrozumieć te rzeczy. A żeby je zrozumieć, to potrzeba czasu i dedykacji. Najlepsze do tego jest jedna metoda badawcza, która istnieje od wielu tysięcy lat. Nazywa się ogólnie, nazywamy to medytacją, chociaż ja nie lubię używać tego słowa, ponieważ medytacja to bardzo skażone słowo. Niemniej jednak przedrostek med pochodzi z bardzo starego języka, jednego z pierwszych prawdopodobnie na świecie, i oznacza pomiar. A pomiar to jest najbardziej podstawowa metoda badawcza w nauce. Więc jeżeli chcesz być naukowcem i dowiedzieć się czegoś o tym, co jest w tobie, przeczytać instrukcję obsługi, jak sterować tym najbardziej złożonym organizmem na tym całym świecie, na tej całej kuli ziemskiej. Nie wiem, czy we wszechświecie, bo może są bardziej złożone, ale na pewno na tej planecie człowiek jest najbardziej złożonym organizmem. I jeżeli chcesz przeczytać instrukcję obsługi do niego i nauczyć się korzystać z tego organizmu, to musisz zajrzeć do jedynego miejsca, gdzie ta instrukcja obsługi jest napisana. A to jesteś właśnie ty sam. I żeby to zrobić, do tego właśnie służy narzędzie, którym jest medytacja. Więc usiądź i po prostu poobserwuj siebie. Poobserwuj, co się dzieje w twojej głowie. Poobserwuj, co się dzieje wokół ciebie. Nie oceniaj tego. Nie staraj się przyklejać żadnych łatek. Nie nazywaj. Po prostu bądź biernym obserwatorem przez jakiś czas. I zobaczysz, co się wydarzy. Ja ci tego nie powiem, co się wydarzy, bo wtedy to się skończy na tym, że będziesz mi wierzył albo nie wierzył, a to dalej cię do niczego nie doprowadzi. Nie wierz w nic. Po prostu sprawdź i zobacz, jak to wygląda. I być może kiedyś, a być może nawet jutro, być może za 10 minut, będziesz w stanie się uśmiechać, nawet z takim wyglądem jak mój. I zawsze będziesz zachowywał pogodę ducha. Nieważne, co się będzie działo. Bo zawsze będziesz wiedział, że jest dobry powód, dla którego coś się dzieje. I przestaniesz się bać. A nie bać się, to być wolnym człowiekiem.